Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw Niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u nóg Jego i dziękował Mu, a był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czyż nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Czy nie znalazł się nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Usiądźcie, proszę. Za każdym razem, gdy czytamy, przed czytaniem Ewangelii, przed słuchaniem Ewangelii, w czasie liturgii słowa, czynimy potrójny znak krzyża. Na czole, na ustach i na sercu. Na czole, co ma oznaczać, że Słowo Boże mamy zrozumieć, na ustach, że Słowo Boże mamy przekazywać dalej, dzielić się tym Słowem, i na sercu, że tym usłyszanym Słowem sami mamy żyć, że ono ma być zakotwiczone w naszym życiu. Dzisiaj pierwsze czytanie z Księgi Mądrości mówi o podobnych trzech wymiarach słowa. Księga Mądrości mówi: słuchajcie, rozumiejcie, nauczcie się. Słuchajcie, królowie, zrozumcie, nauczcie się. Taką ma służebną rolę słowo. Słowo, które Bóg daje każdemu z nas, jest słowem, które ma nas przemieniać, ma w nas się zakotwiczyć. My mamy tym słowem sami żyć. Ono ma być treścią naszego życia. Mamy je po ludzku też zrozumieć, przyjąć, ale zrozumieć nie tylko znaczenie słów, ale sens treści, którą słyszymy, sens słowa.
Bo jeżeli popatrzymy tylko na treść, możemy się pogubić. Tak jak to pogubili się świadkowie Jehowy, którzy słuchają tylko tego, co jest napisane i jak, w jaki sposób to jest napisane. I traktują Słowo Boże bardzo jako narzędzie. Słowo Boże za każdym razem zaprasza nas do głębi, zaprasza nas do tego, żebyśmy weszli w siebie. Po raz kolejny w tym tygodniu Słowo mówi o wdzięczności, żebyśmy dziękowali, żebyśmy wchodzili we wdzięczność, ponieważ wdzięczność otwiera cały czas w nas taką świadomość obdarowania. Tak wiele otrzymaliśmy, dlatego dziękujemy. Tak wiele otrzymujemy od Boga, tak wiele otrzymujemy od innych ludzi. Niech wdzięczność będzie cechą charakterystyczną dzisiejszego wieczoru dla nas. I niech będzie myślą przewodnią naszej modlitwy, obyśmy usłyszeli, zrozumieli, obyśmy żyli wdzięcznością względem Boga i względem ludzi.